Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że nie do końca pasujesz do tego świata? Jakby twoja dusza była związana z czymś większym, głębszym, wiecznym. Ta wewnętrzna, niepokojąca myśl może być czymś więcej niż tylko chwilowym przemyśleniem. Zgodnie z naukami i świadectwem życia Carlo Acutisa, młodego człowieka zakochanego w Bogu i Eucharystii, są tacy, którzy zostali wybrani, aby być żywymi znakami boskiej miłości na ziemi. Te dusze chodzą między nami z wyjątkową misją oświetlać, leczyć, pocieszać i prowadzić serca, które są zagubione lub zranione. Dziś wspólnie zastanowimy się nad siedmioma znakami, które mogą wskazywać, że również jesteś jedną z tych dusz wybranych przez Boga do niezwykłej misji. W trakcie tego nagrania miej otwarte serce. Duch Święty przemawia na wiele sposobów, czasem przez filmiki takie jak ten. Dodatkowo, jeśli jeszcze się nie zapisaliście do naszego kanału, skorzystajcie z tego momentu, aby to zrobić. W ten sposób nie przegapicie żadnych przesłań i refleksji, które tu dzielimy. Chcemy, aby ta przestrzeń była duchowym domem dla wszystkich, gdzie możemy wspólnie wzrastać w wierze, miłości i nadziei. Znak jeden. Niezłomny cel. Od najmłodszych lat czujesz, że twoje życie ma większe znaczenie. Nie chodzi o ambicje czy sławę, ale o wewnętrzne powołanie do służby. Czujesz nieustanny impuls, by pomagać, pocieszać, chronić, nawet bez oczekiwania na cokolwiek w zamian. Carlo Acutis mówił, wszyscy rodzą się jako oryginały, ale wielu umiera jako kopie. Wiedział, że ma misję i poświęcił swoje życie, jeszcze tak młody, aby mówić o miłości Boga z prostotą i prawdą. Jeśli czujesz, że zostałeś powołany do czegoś większego niż ty sam, do celu, który przewyższa ten świat, to może być jasny znak twojego duchowego pochodzenia i boskiej misji. Znak dwa. Głęboka miłość do stworzenia Bożego. Czujesz szczerą i duchową więź z naturą, zwierzętami, niebem, ziemią. Nie tylko podziwiasz stworzenie, ale wzruszasz się jego pięknem i czujesz wewnętrzną odpowiedzialność za jego ochronę. Dzieje się tak, ponieważ dostrzegasz, że całe stworzenie jest wyrazem miłości Boga. Carlo, mimo że był nastolatkiem w erze cyfrowej, nigdy nie stracił tej wrażliwości. Patrzył na piękno życia czystymi oczami. Jeśli czujesz spokój, kontemplując naturę i dostrzegasz, że wszystko jest ze sobą połączone przez kochającego Stwórcę, ta miłość do świata to kolejny znak twojego związku z niebem. Znak trzy synchroniczności, które wydają się boskimi wiadomościami. Czy zdarzyły ci się momenty, kiedy wszystko idealnie się układa? Ktoś pojawia się, gdy najbardziej go potrzebujesz, zdanie dotyka cię w odpowiednim momencie, a pewna liczba powtarza się nieustannie. Dla tych, którzy mają otwarte serce na wiarę, to nie są przypadki, to boskie dotknięcia, małe znaki, że Bóg prowadzi twoje kroki. Carlo mówił, że Eucharysta była jego drogą do nieba.
W dostrzeganiu prostych rzeczy w życiu widział żywą obecność Boga. Jeśli dostrzegasz te synchroniczności jako wskazówki, jakby coś większego prowadziło twoją drogę, zaufaj, Pan naprawdę do ciebie przemawia. Znak cztery. Bezwarunkowa miłość i naturalna empatia. Czujesz głęboką współczucie dla ludzi. Często wzruszasz się, widząc czyjś ból, nawet jeśli to obca osoba. Przyjmujesz bez osądzania, słuchasz sercem, pomagasz bez oczekiwania na cokolwiek w zamian. Ten rodzaj miłości wykracza poza ludzką. Jest odbiciem uniwersalnej miłości, która może wypływać tylko z kogoś, kto jest głęboko związany z Bogiem. Carlo także żył tą miłością, pomagał kolegom, bronił słabszych, ewangelizował przez przykład. Jeśli pragniesz kochać wszystkich jak braci, nawet gdy świat nie odwzajemnia tego uczucia, to jest znak żywej obecności Chrystusa w tobie. Znak pięć. Wyostrzona intuicja i duchowa wrażliwość. Często czujesz rzeczy, zanim się wydarzą. Potrafisz dostrzegać, gdy coś jest nieharmonijne, nawet jeśli nikt nie mówi nic. Ta intuicja to nie tylko umiejętność, to forma duchowego słuchu. Może masz doświadczenia, których nie potrafisz racjonalnie wytłumaczyć, głębokie sny, przemyślenia, nagłe inspiracje, które przynoszą odpowiedzi. Carlo, mając zaledwie piętnaście lat, rozumiał rzeczy duchowe z dojrzałością, której wielu dorosłych nie osiąga. Był zesynchronizowany z Bogiem. Jeśli masz większą wrażliwość na to, co niewidzialne, może to oznaczać, że jesteś bardziej związany z Boskim niż myślisz. Znak sześć. Uczucie, że nie przynależysz całkowicie do tego świata. Często czujesz, że jesteś trochę na zewnątrz. Jakbyś postrzegał świat innymi oczami. Nie z powodu pychy, ale świadomości. Dostrzegasz bzdury tam, gdzie inni widzą glamur. Czujesz, że jest coś więcej niż to życie. Carlo żył w świecie, ale się w nim nie gubił. Korzystał z internetu, ale aby ewangelizować. Grał, ale nie zapominał się modlić. Był młody, ale z duszą w niebie. Jeśli czujesz, że jesteś tutaj, ale twój prawdziwy dom jest gdzie indziej, być może twoja dusza jest bliżej niebios, niż myślisz. Znak siedem. Głęboka potrzeba, by pomóc światu w zmianie. Czujesz sobie pilną potrzebę przyczynienia się do transformacji świata. Niezależnie od tego, czy chodzi o wiarę, troskę o innych, sprawiedliwość czy ewangelizację, chcesz być częścią uzdrowienia, odnowy, podniesienia ludzkości. Czujesz, że nie możesz stać w miejscu, ponieważ wokół jest tyle cierpienia. Carlo to zrobił. Stworzył stronę internetową, aby katalogować eucharystyczne cuda i przekazywać je światu. Własnymi rękami szerzył światło. Jeśli czujesz to powołanie, by budzić świadomości i dotykać serc, Bóg cię woła. I On liczy na ciebie.
Na zakończenie tej refleksji będziemy mieli chwilę modlitwy, podczas której będziemy mogli oddać nasze serca Bogu, prosząc, aby pomógł nam dostrzegać synchroniczności w naszym życiu i żyć zgodnie z celem, który ma dla każdego z nas. O Boże, Stwórco wszystkich rzeczy, gromadzimy się w Twojej obecności, szukając światła, które emanuje z Twojej nieskończonej miłości. Dziś pragniemy zastanowić się nad znakami, które prowadzą nas na naszej duchowej drodze, tymi, które pomagają nam dostrzegać obecność sakrum w naszym życiu i rozpoznawać anioły, które stawiasz na naszej drodze. Zainspirowani życiem i świadectwem Carlo Acutisa, prosimy Cię o jasność i rozeznanie, abyśmy mogli dostrzegać i doceniać dobroć, hojność i wiarę, które nas otaczają. Panie, pomóż nam otworzyć nasze oczy i serca na piękno drugiego człowieka. Niech w każdym akcie dobroci dostrzegamy iskierkę Twojej miłości. Niech małe gesty, które często umykają naszej uwadze, będą uznawane za przejawy Twojej łaski. Spraw, abyśmy byli wdzięczni za proste czynności, które nas dotykają i inspirują do bycia lepszymi, do szukania dobra i szerzenia miłości wokół nas. Prosimy, naucz nas być pokornymi i dostrzegać, że wszyscy jesteśmy częścią wielkiej rodziny, w której każda osoba ma unikalną i cenną rolę. Niech nasze interakcje z innymi, szczególnie z tymi, którzy zmagają się z trudnościami, odzwierciedlają współczucie, które nam dałeś. Niech w każdym uśmiechu, w każdym uścisku czujemy ciepło Twojej obecności i pocieszenie Twojej obietnicy, że nigdy nas nie opuścisz. Panie, obdarz nas duchem służby. Spraw, abyśmy żyli z gotowością do pomocy bliźnim, tak jak nauczył nas Twój Syn. Niech, gdy staniemy w obliczu potrzeb innych, nie wahamy się działać. Niech nasze ręce będą narzędziami Twojego pokoju, a nasze słowa balsamem dla tych, którzy cierpią. Niech będziemy latarniami nadziei, rozświetlając ciemności, które często otaczają tych, którzy są wokół nas. Pomóż nam, Panie, pielęgnować wiarę, która nas motywuje. Niech wierzymy w lepszy świat, nawet gdy okoliczności wydają się przeciwne. Niech nasza ufność w Twoją opatrzność inspiruje nas do wytrwałości, nawet w obliczu trudności. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej dobroci i wierności, a przez nas innych przyciąga do Twojej miłości i światła. W naszej drodze prosimy, abyś obdarzył nas mądrością potrzebną do rozpoznawania znaków, które nam wysyłasz. Niech będziemy czujni na wiadomości, które przychodzą w różnych formach, przez różnych ludzi. Niech nasza wrażliwość na obecność boską w codziennych sytuacjach pomoże nam dostrzegać tych, którzy są jak anioły w przebraniu, przynosząc pocieszenie i nadzieję w chwilach potrzeby. O Boże, niech nasze życie modlitewne umacnia się z każdym dniem.
Niech będziemy poszukiwać Twojej obecności w każdej chwili, znajdując pocieszenie i kierownictwo w Twoim słowie. Niech wspólnota z Tobą daje nam odwagę, by stawiać czoła życiowym wyzwaniom i być agentami zmiany w naszym otoczeniu. Niech nasza wiara przekształca się w działanie, a dzięki niej możemy wpływać na życie tych, którzy przechodzą obok nas. Prosimy, abyśmy, tak jak Carlo Acutis, mogli być świadkami Twojej prawdy. Niech nasze życie będzie przykładem miłości i oddania, odzwierciedlając Twoje światło wszędzie, gdzie się udamy. Niech nasze działania i postawy inspirują innych do szukania radości, która płynie z poznawania i służenia Chrystusowi. Niech we wszystkim, co robimy, możemy uwielbiać Twoje imię, uznając, że jesteśmy wezwani, by być światłem i solą w tym świecie. Panie, pomóż nam pamiętać, że każde spotkanie jest okazją, by dostrzegać Ciebie. Niech będziemy wdzięczni za lekcje, które każda osoba nam przynosi, a gdy patrzymy na innych, niech dostrzegamy boskość. Niech nasze życie będzie nieustanną nauką o miłości i współczuciu, a każdego dnia stajemy się coraz bardziej podobni do Chrystusa w naszych działaniach i myślach. Ufamy Twojemu prowadzeniu i Twojej miłości. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zamieszka w naszych sercach i prowadzi nas w naszej drodze. Niech zawsze szukamy prawdy, piękna i miłości, które pochodzą od Ciebie, i niech, czyniąc to, będziemy instrumentami Twojej łaski w świecie, który tak bardzo jej potrzebuje. Panie, gdy reflektujemy nad naszą wędrówką, przypominamy sobie, jak ważne jest, by zawsze być otwartym na słuchanie Twojego głosu. Niech pielęgnujemy ciszę w naszych sercach, pozwalając, by milczenie ujawniało Twoją obecność. Niech w pośpiechu codziennego życia znajdziemy chwilę pokoju, aby połączyć się z Tobą, szukając, co jest naprawdę istotne w naszym życiu. Pomóż nam, Boże, praktykować wdzięczność w każdej okoliczności. Niech dostrzegamy błogosławieństwa, które nas otaczają, nawet w trudnościach. Niech każde wyzwanie stanie się okazją do wzrastania w wierze i miłości. Niech, patrząc wstecz, dostrzegamy Twoją rękę prowadzącą nasze kroki, nawet wtedy, gdy nie rozumiemy drogi, którą idziemy. Naucz nas ufać pełni Twojej mądrości, wiedząc, że masz dla nas plany, które przewyższają nasze zrozumienie. O Boże, daj nam serce hojne i gotowe do dzielenia się. Spraw, abyśmy byli narzędziami Twojej dobroci, przynosząc ulgę i nadzieję tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Niech nasze działania będą prowadzone autentyczną miłością, która nie szuka nagrody, lecz cieszy się w służbie. Pomóż nam patrzeć na naszych bliźnich nie tylko z oczu współczucia, ale także szczerym pragnieniem, by ich życie zostało przemienione przez Twoją łaskę. Na naszej drodze niech spotykamy ludzi, którzy inspirują nas do bycia lepszymi. Niech każdy, kto przechodzi obok nas, będzie lekcją, nauczycielem, który pomaga nam zrozumieć więcej o miłości i miłosierdziu. Nauczmy się doceniać różnice, uznając, że każdy niesie ze sobą unikalną i cenną historię. Gdy będziemy słuchać tych historii, niech one nas wzbogacają i przybliżają do Twojego serca. O Boże, pomóż nam szukać prawdy wśród niepewności. Niech będziemy mocni i odważni w tej poszukiwaniach, nawet gdy głosy wokół nas próbują nas zmylić. Niech światło Twojej prawdy oświetla nasze umysły i prowadzi nas do podejmowania wyborów, które honorują Twoje imię. Gdy staniemy przed dylematami, niech będziemy szukać Twojego przewodnictwa i ufać, że zawsze pokażesz nam właściwą drogę. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej miłości. W każdym geście, w każdym słowie i w każdym działaniu odzwierciedlajmy istotę Chrystusa. Niech ludzie wokół nas dostrzegają w nas nadzieję, która płynie z prawdziwej relacji z Tobą. Bądźmy przykładami wiary w działaniu, inspirując innych do zwrócenia się ku Tobie, by odnaleźć pokój, który tylko Ty możesz oferować. Prosimy, abyś pomógł nam wytrwać w naszej wierze. Niech, nawet gdy burze życia się wznoszą, nasze oczy będą zawsze skierowane ku Tobie. Niech nasza ufność Twoją dobroć nas wzmacnia, pozwalając nam stawić czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją. Niech będziemy jak drzewa zasadzane nad wodami, zawsze owocne i zakorzenione w Twojej prawdzie. Panie, niech nasza modlitwa nie będzie tylko słowami, ale szczerym wyrazem naszego pragnienia, by Cię lepiej poznać. Niech każda chwila modlitwy przybliża nas do Ciebie i przemienia nas w narzędzia pokoju i miłości. Niech w każdej sytuacji szukamy Twojego oblicza, wiedząc, że w ten sposób odnajdujemy prawdziwy sens naszej egzystencji. Zamykamy tę modlitwę z głęboką wdzięcznością, wiedząc, że zawsze jesteś obecny w naszym życiu. Niech będziemy kontynuować poszukiwanie Twojej obecności we wszystkim, co robimy, a światło Twojej miłości prowadzi nas każdy nowy dzień. Gdy wychodzimy w świat, niech towarzyszy nam pewność, że jesteśmy Twoimi dziećmi, powołanymi do odzwierciedlania Twojej chwały we wszystkich naszych interakcjach. Ufamy, że z Twoją pomocą będziemy w stanie żyć zgodnie z zasadami Twojego Królestwa, szerząc miłość, nadzieję i światło tam, gdzie się pojawiamy. Niech pokój, który płynie od Ciebie, otacza nas i prowadzi, a my zawsze bądźmy wdzięczni za Twoje nieskończone miłosierdzie. Amen. W związku z tym, gdy opuszczamy naszą refleksję, zapraszam każdego z Was, aby zobowiązać się do szukania tych znaków w swoim życiu. Zapytaj siebie, jak mogę być narzędziem pokoju i miłości w tym świecie? Jak mogę, począwszy od dziś, bardziej odzwierciedlać istotę Chrystusa w moich codziennych działaniach? Odpowiedź może być prostym geście, ale niosącym głębokie znaczenie. Niech każdy z nas, jak Carlo Acutis, użyje swoich talentów i umiejętności, aby czynić dobro.
On wykorzystał technologię i swoje zdolności, aby dzielić się wiarą i łączyć ludzi. Tak i każdy z nas może wykorzystać dostępne zasoby, aby służyć innym i chwalić Boga. Niezależnie od tego, czy przez rozmowę, projekt społeczny, czy nawet na mediach społecznościowych, mamy wiele sposobów, aby szerzyć nadzieję i miłość. Te znaki nie są przypadkiem. To nieba w tobie. Jeśli rozpoznałeś się w jednym lub więcej z tych punktów, nie ignoruj tego. To może być zaproszenie do życia w sposób bardziej autentyczny, bardziej połączony, bardziej święty. Nie jesteś tutaj przez przypadek. Twoje światło, twoja wiara, twoja wrażliwość, wszystko to jest teraz potrzebne bardziej niż kiedykolwiek. Carlo Acutis pokazał nam, że świętość jest w zasięgu każdego. Wystarczy, że będziemy gotowi kochać, służyć i żyć sercem zwróconym ku Bogu. Skomentuj poniżej. Jestem światłem w świecie. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje tej wiadomości. I nie zapomnij subskrybować kanału. I pamiętaj, jesteś odzwierciedleniem miłości Boga na tej ziemi. Niech Bóg cię błogosławi. A Carlo Acutis niech zawsze wstawia się za tobą.